Witajcie, mam chusteczkę haftowaną. Dzisiaj przed nami, kochani, poruszamy się po tej części sztabek, dodajemy sobie kolejny dźwięk do naszej kolekcji, jest to dźwięk E. Znajduje się on w tym miejscu, czyli będziemy dzisiaj używać w tym utworze dźwięków G, A, H, C, D i E. To D, które ostatnio graliśmy, dzisiaj pozostaje nieużywane. No to cóż, lecimy. Utwór składa się z dwóch części. Pierwsza część. H, D, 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 H, D, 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 E, D, C, H, C, A. I gramy sobie w kółko, aż osiągniemy dosyć szybkie tempo. I druga część. A, C, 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 A, C, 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 D, C, H, A, H, G. I znowu w kółko gramy, aż będzie szybkie tempo. Oczywiście używajcie dwóch pałeczek lub jednej, jak wolicie. No i łączymy cały utwór w jedną całość. Wolne tempo. H, D, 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 H, D, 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 E, D, C, H, C, A, A, C, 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 A, C, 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 D, C, H, A, H, G. No i gracie tak długo, aż po prostu osiągniecie szybkie tempo. No i możecie kilka razy grać. Powodzenia! Na pewno się Wam uda.